Po wielu latach do Nowego Targu powraca siatkówka na dobrym poziomie. Podhale reprezentować będzie trzecioligowa drużyna KS Gorce MacArthur Nowy Targ, która rozpocznie rozgrywki w październiku. A już w sobotę organizatorzy KS Gorce MacArthur Nowy Targ, pan Mirosław Węgrzyn, restauracja Rancho Lot oraz Telewizja Podhale zapraszają do strefy kibica. Przy restauracji Rancho Lot wspólnie dopingować będziemy polską reprezentację walczącą w Mistrzostwach Świata.
Wydaje się, że problem, który od dłuższego czasu nie daje spać zarówno fiakrom, jak i obrońcom praw zwierząt, prędko się nie wyjaśni. Testy meleksów nie zadowoliły w pełni organizatorów protestu, który w ten weekend odbył się na trasie do Morskiego Oka. Jest poniedziałek, 25 sierpnia, Mariusz Opyt, zaczynamy. Największe w Polsce i w Europie święto góralskości właśnie się rozpoczęło. Przez 3 dni zespoły regionalne z całej Europy będą walczyć o złotą ciupagę, a przy tym oczarowywać publiczność magią swojej kultury. W tym roku tematem przewodnim festiwalu jest kobieta i jej rola w tradycyjnych europejskich społecznościach wiejskich.
Próbowaliśmy właśnie opowiedzieć o tym, jak było tutaj na Podhalu, jaką rolę pełniła kobieta. I jeżeli porównamy tą sytuację Podhala, to okazuje się, że tutaj u nas jednak kobieta odgrywała znaczącą rolę w zarządzaniu gospodarstwem, nie tylko domowym, ale generalnie całym majątkiem.
Zanim jeszcze na deskach zakopiańskiej sceny wystąpił pierwszy zespół, organizatorzy przygotowali aż dwudniowe otwarcie festiwalu. Chociaż wioska festiwalowa tętniła życiem już wcześniej, to dopiero w sobotę rozpoczęły się oficjalne powitania gości. Podczas konferencji prasowej zorganizowanej w Urzędzie Miasta Zakopanego przedstawiono szczegółowy plan wydarzenia oraz przybliżono regulamin. Uczestniczący w niej burmistrz miasta nie krył swojego zadowolenia z powodu rozpoczęcia festiwalu.
To nie jest przypadek, że 46 raz już spotykają się tutaj górale z całej Europy, a często i ze świata przyjeżdżają. Górale, którzy dzielą się swoim folklorem, interesując oczywiście wielu turystów. Jak spojrzymy tutaj w tej chwili po okolice namiotu festiwalowego, to 3/4 to są turyści. I dlatego cieszę się bardzo, że ten festiwal tak dynamicznie się rozwija, obrasta różnymi imprezami wokół, wystawami, różnego typu szkoleniami. Kupę wydarzeń wkoło festiwalu się dzieje.
Po konferencji uczestnicy przenieśli się na Rówień Krupową, gdzie nastąpiło otwarcie bramy festiwalowej. Jak podkreśla dyrektor artystyczny festiwalu Stanisława Trebunia-Staszel, brama w tradycji góralskiej ma znaczenie symboliczne.
Bramy w kulturach tradycyjnych pełniły ważne funkcje, chociażby bramy weselne. Było to przejście, prawda, z jednego świata do drugiego i Brama też jest takim symbolem otwarcia, zaproszenia. Brama otwarta. Czekamy na wszystkich, żeby przyszli do nas i tutaj pod Giewontem wspólnie z góralami z różnych zakątków świata przeżyli wspaniałą przygodę z folklorem.
W niedzielę namiot festiwalowy w końcu wypełnił się barwnymi strojami, muzyką i tańcem artystów z najodleglejszych zakątków Europy. Włochy, Hiszpania, Bośnia i Hercegowina to tylko niektóre państwa, z których przyjechały zespoły konkursowe. Ta różnorodność to też przede wszystkim doskonała lekcja tolerancji i otwartości na inne kultury.
Ja pamiętam kilkanaście lat temu zespół z Afryki, który przyjechał do nas i kiedy zaśpiewali góralską pieśń Górole, Górole, to właśnie nasi twardzi górale bardzo się wzruszyli, gdzieś tam pociły się oczy. I myślę, że to jest najpiękniejsze, że uczymy się być dla siebie w tej kulturowej odmienności.
Festiwal potrwa do 30 sierpnia. Przez ten czas będzie można nie tylko podziwiać występy artystyczne, ale też przyjrzeć się licznym imprezom towarzyszącym. Od niedzieli trwa kolejny epizod historii, która właśnie toczy się nad Morskim Okiem. Obrońcy praw zwierząt postanowili zorganizować protest przeciwko używaniu koni do wożenia turystów nad jezioro. Chcą całkowitego zastąpienia ich inną formą przewozu. Co wyszło z szumnych zapowiedzi organizatorów protestu? Marcin Szkodziński.
Spór pomiędzy organizacjami prozwierzęcymi i miłośnikami koni, a Tatrzańskim Parkiem Narodowym i fiakrami wożącymi turystów konnymi zaprzęgami na drodze do Morskiego Oka zaostrza się. Do niedawna słowa głośnej krytyki pojawiały się przede wszystkim w internecie, jednak w niedzielę odbył się protest na drodze do Morskiego Oka. Pomimo iż udział w proteście zapowiedziało 3800 osób, to na Palenicy Białczańskiej pojawiło się ich około 100. Inicjatorka protestu twierdzi, że to kwestia złej pogody, ale zmieniona została także forma protestu ze względu na testy elektrycznego samochodu.
To, że jest nas tutaj tak wielu, świadczy o tym, że zależy nam na zwierzętach i mimo dużej odległości i mimo fatalnej pogody jesteśmy w stanie tutaj stanąć i pójść do Morskiego Oka, pokazać całej Polsce, że fajnie jest chodzić. Park Narodowy wyszedł z inicjatywą, zaczął testować meleksy. My na to czekaliśmy przez wiele lat, w związku z czym łagodzimy formę protestu, idziemy, ale wrócimy tutaj, jeśli Park Narodowy tych zmian nie wprowadzi.
100 osób w milczeniu przeszło z transparentami trasę, którą pokonują konie ciągnące na wozach turystów. Wśród protestujących były także osoby na wózkach inwalidzkich, aby pokazać, że każdy może o własnych siłach lub z pomocą przyjaciół dojść do Morskiego Oka. Miłośnicy zwierząt chcą, aby transport konny do Morskiego Oka został zabroniony i stawiają ciężkie zarzuty.
Praca tych koni jest przestępstwem zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt.
I to jest przestępstwo przeciążania koni. Mamy 4 ekspertyzy, to są ekspertyzy wykonane przez fachowców, przez specjalistów z dziedziny mechaniki i fizyki. Oni obliczyli, i to jest fakt niepodważalny, że te konie pracują w bardzo dużym przeciążeniu, wykonują jakby 200 do 300% normy. No PRL się skończył i praca ponad normę to już nie jest nic fajnego. Park Narodowy, instytucja państwowa, sankcjonuje to przestępstwo i czerpie z niego zyski.
Zarzut przeciążania koni na drodze do Morskiego Oka obalają co roku lekarze weterynarii, którzy przeprowadzają badania tuż po wyjeździe konia z fasiągiem na górny postój.
To badanie polega na sprawdzeniu parametrów fizjologicznych, czyli tętna, oddechów i odwodnienia.
Praca jest za ciężka czy nie jest za ciężka?
Za ciężka nie jest, jest ciężka, jest oczywiście, że jest ciężka, ale nie jest za ciężka, jest pracą, którą wykonywały konie od wieków i nawet bym powiedział, że tutaj są odciążone, no bo te konie, które pracują w lesie przy zrywce, no wykonują pracę o wiele cięższą. Także ta praca jest w dopuszczalnych normach.
W tym roku na 300 koni pracujących na drodze do Morskiego Oka wycofano tylko 3. Nie uchroniło to jednak od przykrego wypadku, jakim było padnięcie konia o imieniu Jokun. Sekcja wykazała, że koń padł z powodu zawału serca. To właśnie po tym zdarzeniu miłośnicy zwierząt chcą, aby zakazać transportu konnego do Morskiego Oka. Tego bardzo obawiają się fiakrzy, gdyż nie będą w stanie utrzymać koni.
Fiakrzy przerzucają na nas odpowiedzialność za życie tych zwierząt. Szantażują nas emocjonalnie, że jeśli my zlikwidujemy ten transport, to one trafią do rzeźni. Po pierwsze, jest tak, że to oni są za nie odpowiedzialni. Po drugie, cały czas powtarzają, że traktują te zwierzęta jako swoją rodzinę. No, ja swojej mamy, mimo że już jest emerytką, nie oddam ani do ośrodka żadnego, ani do, przepraszam, rzeźni, bo ją kocham. Jeśli oni kochają te zwierzęta, to ja nie rozumiem, dlaczego nas szantażują, że oddadzą je do rzeźni. Te konie zapracowały na swoje utrzymanie dożywotnie. My przeliczyliśmy, ile para koni zarabia w szczycie sezonu jednego dnia. To są kolosalne pieniądze, to jest kilka tysięcy złotych jednego dnia. Miesięcznie wychodzą to kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Przychodom z działalności oraz kosztom utrzymania koni przyjrzymy się w kolejnym wydaniu wiadomości.
W niedzielę zakończyło się wielkie święto Nowego Targu, Jarmark Podhalański, który jak co roku przyciągnął mieszkańców Podhala masą atrakcji, głośnymi koncertami i przede wszystkim kiermaszami. Po hucznym piątkowym otwarciu impreza nie zwolniła tempa. Przez 3 dni trwania Jarmarku Podhalańskiego przybyli mogli zobaczyć, zakupić czy skosztować wyrobów regionalnych, które czekały na nich na ponad setce stanowisk. Nie zabrakło też atrakcji dla najmłodszych. Wesołe miasteczko czy kramy ze słodkościami to tylko niewielka część przygotowanych przez organizatorów niespodzianek. Tegoroczna edycja zdecydowanie należała do udanych.
W tej imprezie właśnie o to chodzi, żeby z jednej strony fajnie spędzić czas, spotkać się ze znajomymi na rynku, tak jak kiedyś przed wieluset laty, porozmawiać, wymienić informacje, opinie i spędzić razem czas, spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć do zobaczenia za rok.
Wśród tego wszystkiego nie zapomniano o tradycji, która pozostała na tegorocznym jarmarku obecna w formie plenerowych wystaw zdjęć fotograficznych, czy właśnie produktów przygotowanych własnoręcznie przez kupców.
I tą strefę taką historyczną staramy się zawsze podkreślać w naszej strefie skansenu. To tam mówimy o historii jarmarku poprzez teksty na wystawie, zdjęcia, poprzez stare przedmioty związane z rzemiosłem czy gospodarstwem rolnym. Staramy się to wszystko opisywać, staramy się zapraszać twórców, którzy również i w tym roku przygotowali pokazy.
Na scenie również działo się wiele. W sobotę wystąpiła tegoroczna gwiazda jarmarku, Maciej Maleńczuk, którego koncert, mimo niesprzyjającej pogody, trwał aż 1,5 godziny. W niedzielę na scenie zaprezentowali się uczestnicy telewizyjnego show muzycznego. Jarmark swoim żywiołowym występem zakończył Rudi Schubert z zespołem Wały Jagiellońskie. Międzynarodowa Gala Walk Zawodowych, znana pod nazwą Noc Góralskich Wojowników, w tym roku obfitowała w szereg niespodzianek i momentów, które zjeżyły włos na głowie niejednego fana tego sportu.
Emocje, pot, krew, gorycz porażki i radość z wygranej panowały w Poroninie podczas Nocy Góralskich Wojowników. W czasie trwania gali i sportów walki zbierano także pieniądze dla ciężko chorych dzieci z Podhala.
Zbieramy pieniądze, będą licytacje, będą specjalne puchary, które można tam wrócić, jak to mówi się, grosik, grosik do grosika uzbieramy kwotę.
Walka wieczoru Frankiego Pawlaka z Wendelem Roche o pas mistrza świata była pożegnaniem górala z ringiem.
No już mówiłem rok temu pod Wielką Krokwią, że wrócę się i zawalczę jeszcze raz na Podhalu. I to będzie <laughs> ostatnia walka moja.
Podczas gali mogliśmy oglądać walki kickbokserów, bokserów oraz walki MMA. Walczyli zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Zawodnicy w ringu dawali z siebie wszystko, aby wygrać, a widzom dostarczyć niebywałych emocji. Wszyscy jednak czekali do późnych godzin nocnych na walkę wieczoru. Pierwsza runda ostatniej walki Frankiego przyprawiła wszystkich widzów niemal o zawał, kiedy to góral doznał kontuzji prawej nogi. Gdy jednak podhalański wojownik wyszedł walczyć w drugiej rundzie, zrobił coś niebywałego. Walcząc z tak dużą kontuzją, zdołał znokautować rywala i wygrać przed czasem. Co stało się podczas walki?
Coś mi strzeliło w mięśniu Nie wiem, co to było. No, w pewnym momencie myślałem, że mnie ktoś kamieniem uderzył. Taki dostałem ból.
Słuchaj, jesteś niesamowity. Jakim cudem z taką nogą dałeś radę wygrać?
Musiałem. Nie mogłem zawieść publiki mojej. Wiedziałem, Wendel Ruczy miał walkę przed, jak się nie mylę, 2-3 tygodnie wcześniej. I wiedziałem, że go boli kolano, tylko nie wiedziałem, które, lewe czy prawe. I temu kopałem pierwszego w lewą nogę, ale nic się nie działo. Jak zacząłem kopać go w prawą, w zakroczną nogę, to wiedziałem, że to ta noga jest. I temu się tak szybko skończyło. No niestety, to są kopnięcia konia.
Pomimo iż w Poroninie mogliśmy oglądać ostatnią walkę Frankiego, to zawodnik zapewnia nas, że ze sportem związany będzie już zawsze.
Ze sportu nie odejdę nigdy. Bez sportu nie mogę żyć. To jest mój nałóg, jedyny jaki mam.
Już od jutra na stronie telewizji Podhale będzie można obejrzeć wszystkie walki z nocy góralskich wojowników oraz wywiady z zawodnikami.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na nasze wiadomości już w środę. Do zobaczenia.
Po wielu latach do Nowego Targu powraca siatkówka na dobrym poziomie. Podhale reprezentować będzie trzecioligowa drużyna KS Gorce MacArthur Nowy Targ, która rozpocznie rozgrywki w październiku. A już w sobotę organizatorzy KS Gorce MacArthur Nowy Targ, pan Mirosław Węgrzyn, restauracja Rancho Lot oraz Telewizja Podhale zapraszają do strefy kibica. Przy restauracji Rancho Lot wspólnie dopingować będziemy polską reprezentację walczącą w Mistrzostwach Świata.